O, siema! Już po wakacjach, ale czuć jakby nie było. Z tej strony standardowo. Ja. I jesteśmy w Krakowie, nie na Mazurach. Ale patrzcie, jak ładnie. A jesteśmy tu, bo dostałam zaproszenie od Wawelu. Bo słuchajcie, jest taka akcja Serce rośnie. I dzisiaj są tu dzieciaki z fundacji Wawel z rodziną. Idziemy tam do nich. Go. Aczkolwiek tak mi tu dobrze. <laughs> O, idziemy. Lubię wykorzystywać internety, was i waszą siłę do tego, żeby robić coś fajnego. Cała ta akcja Serce rośnie. Możemy wesprzeć wszyscy razem fundację taką jak ta, czyli Wawel z rodziną. I tutaj wspieramy młode talenty. Tutaj ekipa już się organizuje.
Da się pływać, nie Kajtek?
Ty już masz gotową?
No ja tak. To wkładam tutaj.
Mhm.
Da się pływać na samym żaglu bez steru i bez miecza.
Międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików. To jest pierwsze miejsce, to jest drugie miejsce.
No to gratulacje!
W chłopakach też żeśmy zrobili wyczyn. Chłopak wygrał. Jak przypływa na dwieście czy trzysta łódek mój zawodnik w pierwszej piątce, ja go odbieram na, na mecie, to jest moja satysfakcja.
Idziemy pływać! Aaa! Lekcja pierwsza, nie dotykać żagla. Tutaj panie nas będą wiozły.
Nie jest opalony, jeszcze wam tak nikt nie dawał chyba, nie?
No nie!
To jest przy jajo. To jest przy, to jest przy jajo.
Ja. Siedzimy sobie na łódce, tutaj nas dziewczyny wożą. I pan trener Wojtek przywiózł nam kawę motorówką na tej desce.
Tak. Na tej desce przywiózł nam kawę, przed chwileczką tutaj parkował koło nas.
Tak. I już odpłynął. Skąd w ogóle taki pomysł, żeby taka inicjatywa, że pomaganie młodym talentom,
Anka Dymna na to fajnie mówi. Anka Dymna mówi, że to zaraźliwe jest, że to jest jak choroba, że jak się pomaga, już raz się komuś pomogło, to już potem się chce coraz więcej, że to jest jakiś rodzaj nałogu.
to potem się chce więcej. Mhm.
Ale wiesz, odpowiedź na to, skąd się to bierze, no to ja myślę sobie, że to trzeba próbować i, i ten fan i tę frajdę z tego wyciągnąć, rozumiesz?
Mm.
I, i wtedy, i wtedy się bierze, nie?
I potem się bierze, nie?
Skąd to się bierze? Skąd ta potrzeba? Martyna, ja nie mam pojęcia, skąd ta potrzeba jest.
Ludzka, nie?
Może to jest jakieś coś, gdzieś mnie brakowało, może go, może... Nie, nie wiem. Spotkaliśmy się gdzieś w połowie drogi, mówię o moich tych, o moim braku, bo to, to jest na pewno z jakiegoś braku. To mamy jedną stronę, a druga strona to jest Wawel. No i tu gdzieś się sensownie spotkaliśmy razem. Dostałem od nich propozycję gdzieś po drodze, czy bym nie chciał wziąć się, zaangażować właśnie w instytucję fundacji prorodzinnej.
No i stąd są te dzieci, stąd są te, jak mówię, nie tylko dzieci.
Ale te są rewelacyjne.
Te są obłędne.
Mhm.
Oleg atakuje. Mają coś.
Agenci. Mają.
Dostały jakąś kawałek płachty, rozumiesz, na, na, na wodę i, i, se, i no więc to, no to, to, to my jesteśmy po to, żeby dać ten kawałek płachty. No więc tu chcemy z Wawelem razem i z Fundacją Wawel z rodziną chcemy się wbić w lukę i pomóc ten system albo zbudować na nowo, albo naprawić. Ambicje mamy duże. Mecenasa z pieniędzmi mamy fajnego. No więc taki jest nasz, jak to Martynka zapytałaś na początku od prostego pytania twojego, cel, misja, sprawy, które robimy, kierunki, jakie robimy, to gdzieś tak jest, no.
Cel, misja.
Dobra, czekaj. Czekaj, podjadę trochę. Ja nie mam butów. Ja jestem po Kajetanie.
Ale tak gadamy o tej akcji, a nie wiecie o, o co chodzi w ogóle. Kupujemy z Wawelu takie y, produkty z naklejką taką Serce Rośnie. I wtedy w środku mamy kod. Wchodzicie na serce rośnie kropka com kropka p l i tam mamy pięć fundacji, które można wesprzeć. Tu jest na przykład dwa złote na cel społeczny. I wybieracie sobie, po prostu wpisujecie ten kod i wtedy Wawel przekazuje dwa złote na daną fundację. I oprócz tego zbieracie jeszcze punkty, które potem możecie wymienić na koszulki, bilety do kina i różne inne fajne gadżety. Także generalnie nic nie trzeba za bardzo robić, żeby być częścią czegoś fajnego. Także myślę, że to jest spoko akcja. Fajne to jest, fajne to jest i super dzieciaki tu są i naprawdę no, zróbmy coś, zróbmy coś ze światem, nie? A tymczasem, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapę w górę, subujcie, dzwonkujcie, wiecie, zróbcie szałas. I dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się. Pa!